Bitch, I wanna party like Chris Farley.
Dzień dobry albo dobry wieczór, zależy od którego oglądacie ten film. Ja was witam w kolejnym odcinku The Walking Dead. Jesteśmy na tej farmie, do której przyszliśmy w poprzednim odcinku. I zaczniemy ogarniać jakieś tam rzeczy sobie.
Too bad it's broken. I'll bet Clementine and Duck would have loved something like this to play on.
Jakieś tam postaramy się poznać tych dwóch łebków, właśnie tych braci.
Kids used to like that old swing even more than the tour sometimes.
<laughs> I'll bet.
I jedną
Mind if I fix it?
prośbę wykonać, którą
Sure, that'd be great. Mama sure does appreciate y'all helping out.
no,
Looks like it just needs a new board for the seat and some rope.
prosili nas o sprawdzenie ogrodzenia wokół właśnie tej farmy tam którąś część, więc my to spokojnie sprawdzimy w tym odcinku.
Make it safe for Clem and Duck. And let the St. John's know we can pull our weight around here.
Ale na razie zajmiemy się ważniejszą rzeczą, czyli naprawieniem huśtawki. Tak jest. Musimy naprawić huśtawkę, żeby Clementine nie obiła sobie dupy. Tak jest, dobra. Weźmiemy tutaj sobie
This is too big right now, but if I can find something to cut it down to size, this might make a good seat for the swing.
dechę i ją sobie przytniemy. No masz kurwa w łebku obok piłę, więc nie wiem, daleko nie musisz szukać.
Mind if I use one of these boards?
Already making some repairs, huh? I like a guy who takes some initiative. Yeah, go right ahead.
Być pewno. Przytniemy sobie dechę na huśtawę i pójdziemy z Markiem sprawdzić to ogrodzenie. Ale zanim pójdziemy do tej huśtawki, pogadamy z Andy.
Hi.
Hi.
Well, I'm glad you guys decided to help us out. I noticed back at the motel that you folks were pretty well armed.
Gdybyśmy nie mieli jedzenia, to byśmy tu nie przyszli.
You've been stockpiling, huh?
<laughs> Także jak to powiedzieli w poprzednim odcinku.
Yeah, if you need some extra people to protect the dairy, you can count on us.
Well, hopefully it'll never come to that, but thanks.
No na razie to... Dobra, co tam? O, czy jesteśmy pierwszymi gośćmi?
We can't be the first people you've invited out to the dairy.
Well, no, we've made similar deals with other folks, trading for gas and food, but ultimately they moved on, looking for the people they lost contact with.
Myślę, że to oprócz tych bandytów to tu nikt taki normalny nie był. Dobra.
An electric fence is enough to keep out walkers?
Ciekawe, kurde, mnie to ciekawi, czy taka mała, no małe to ogrodzenie jest, no kurde, no i gdzie im tam do pasa może dosięgnie?
Walkers? <laughs> Is that what you call them? <laughs> That's good. The old one wouldn't have, but Matt, he was our foreman, he figured out how to amp it up with generators.
Nie no. Przepraszam, do łokcia to jednak możesz zatrzymać.
He used to sit out here some nights and watch the sons of bitches sizzle and pop when they got too close.
Ale jednak to jeszcze przychodzi tam Wolta, to uhuhu.
Closest thing to entertainment these days, I guess.
These generators are enough to power the whole dairy?
To już koniec. Nie przejdziesz jeszcze.
We got lots.
Czy przejść to się nie da, kurwa, po takiej siatce.
Got to keep trading for fuel as much as we can, but they all work together to do the trick.
Czy po siatce, po drucie kolczastym. Co ja gadam w ogóle?
Like us.
Mark and I can help you with that perimeter now.
Kurwa.
Oh, good. The fence will stop a walker in about 3 or 4 seconds, but it's overloaded if we leave the husks out.
Źle zrobiłem, bo nie naprawię teraz huśtawki chyba.
You know, Mark and I can clear the fence ourselves if you want to stay here and finish up with the generators.
No Boże, nie no.
Well, that'd be great.
Mogę to cofnąć?
I'll turn off the northwest section, and if you guys could strip them off and look for any weak points, well, that'd be a big help.
Sounds easy enough.
Stay attentive.
Kurde.
You never know.
Oby nie, bo chcę naprawić to. Aj chuj. Bo ogólnie chciałem naprawić tę huśtawkę, bo ogólnie jak pójdziemy teraz i wrócimy, to huśtawka będzie naprawiona, ale Andy powie, że ją naprawił, a nie my. Kurwa, i o to chodziło. Ale niestety zjebałem. No i dobra. No jesteśmy na tej... No, jesteśmy w tym miejscu, które mieliśmy sprawdzić.
So how's the place looking? Is it safe enough for us to stay? If we can?
It's pretty amazing what they've done with this dairy, but let's see what it takes to secure this fence before drawing any conclusions.
No to jakby patrząc jakby głupi plan, że raczej głupi, może nie głupi, ale bardzo brutalny, żeby zabić tych braci,
I can't wait until everyone's out here. Everyone besides Larry.
What's up with you telling him what I said about him thinking I'm dangerous?
tą babkę i mamy dobrą miejscówę.
Look, you said it. You even admitted it right to him.
Jeszcze parę, raczej jeszcze zostają bandyci.
I try to be civil at least.
He's too busy being cranky to notice.
O, pierwszy gość, pierwszy szwendacz na siatce i strzała w szyi.
There's one. Ugh.
W potylicy nie, w szyi.
Lee, it's dead.
Come on, let's push it off.
No.
Disgusting.
No, musiałyby to być te łebki z lasu, ci bandyci. Bo tych dwóch braci to raczej nie latają z kuszami, łukami.
Come on, I'm sure there's still a few more.
Once this fence is patched up, this place will be a fortress. God, can you imagine not having to worry about the walkers anymore?
No w sumie to ta farma przypomina...
Yeah, well, it's useless without gas.
Ta farma przypomina dużo swoim takim wyglądem farmę
We might need food, but the St. John's need gas, too.
Not many drivers these days, Lee.
Hershela z serialu.
We could scrounge up a year's worth of gas, easy.
Takim mi chodzi o te łąki wokół właśnie domu.
So what's your take on the brothers? They seem to have this place tied down pretty well.
Taki duży obszar mieli, Hershel miał ogrodzony.
We've got enough people to take this place by force if we have to.
Dobrze właśnie tutaj i powiedziałem,
Sheesh, Lee. You sound like Kenny.
There's another one.
no nie do Marka, że ta siatka jest bezużyteczna bez paliwa, no wiadomo, ona się kończy.
I see it.
Wiadomo, się skończy z jakimś czasem. No, ale mam kolejnego szwendacza. No, złapał się, no to po rączkach. Dosłownie.
You never get used to the smell, do you?
<laughs> Nope.
O, lecimy dalej.
Christ. I can't stop thinking about dinner. Would have been nice to get some of those rations. I get hungry too, you know.
Gdybym tyle nie jadł jak oni, to bym też kurwa był głodny w sumie.
I'm hungry too, Mark.
Do you think they're gonna be good for it?
Tak patrząc.
Dinner for a whole group of people?
If they've got as much food as they say, I think so.
O, trzeci.
Come on. I think I see where they're getting in.
On ten się chyba z jakiejś innej strony przewrócił.
This one must have knocked it over trying to get through. He's tangled up in there pretty good. Come on, help me get this thing back in place so we can get Mr.
Bez kitu on się musiał na... O kurde, ciekawe jak on się tu
Crispy off of here.
Think we get better leverage from the other side.
dostał. A nie, nie, czekajcie.
Good idea.
Mi się wydaje, że on się jakby przewrócił na tą siatkę z tej strony od farmy.
Little help here, Lee?
Chyba że się mylę. Nie no.
Holy fuck! What just happened?
O kurde.
Fences are on.
Why the hell would he turn the fence on? He knows we're out here.
O kurwa mać.
What the?
O kurwa, no to mam przyjma. No jeszcze bardziej.
Jesus!
No dobra. Jesteśmy za traktorem, ale za bardzo nie
Who the fuck is that?
No idea.
mamy co zrobić.
Fuck.
Nie mamy broni, bo
Now what?
With the fence on, that gate is our only way out.
daliśmy karabin Carly. Dobra, pchać nie popchamy. I sprawdźmy kabiny. Kurwa, nic, dobra. O, czekajcie, kultywator. Kultywator, dobra. On jest w ziemi wbity. No podnieśmy. Dobra, może teraz. Nie chuja, trzeba bieg zwolnić. Trzeba luz wpierdolić, będzie git. Co jest, kurde? Ja chcę luz rzucić. Kurwa. Bez kitu. Może tu coś. Kurwa, podpórka.
Come on. If we can reach the gate, we can get through this fence and back to the house.
No oj, teraz git. Dobra. Dobra. Ja przesrany z tymi bandytami faktycznie. Za traktorem się kitrać. Ale kurde, dobra osłona. Traktorek sobie jedzie, my za nim i git.
What happened?
Pogrzeb.
Shit. It's one of the dead we pushed down earlier. Gonna have to move it.
Kurwa, co ja robię? Trzeba po prostu tego zombiaka przesunąć. Będzie git. O, chyba ciężki był. Skoro Litek musiał się wysilić, żeby go pociągnąć. Dobra, kurwa, drugi.
Another one? How many of those things did we push down?
Lecimy z nim. Dobra. Łap go, Lee. O kurde.
Kurwa, puszczaj, chłopie. Nie ma chuja. Ho, kurwa. To nieźle. Dobra, wypierdolmy go. I idziemy dalej. On idzie za nami. Kurwa, dogania nas. Dobra. Zamek z pleców leży.
Let's get out of here.
I git. Mamy jak uciec w końcu. No mieliśmy trochę szczęścia. Więcej miał Mark, że ten gość trafił go tylko w bark, a nie w głowę. Kurwa, no to by było dopiero przesrane. No byśmy teraz byli sami po prostu już. Dobra. Zawijamy na farmę.
Lee, what's wrong?
The electric fence came on. Some people started attacking from the woods, and we got trapped between them and the fence.
właśnie.
Holy shit, are you okay?
I heard Mark yelling. Thought y'all were giving me the all clear. Man, I am real sorry.
Oh, my Lord.
Ale jakim cudem to ta się łączyłaś?
Those bastards in the woods, Mama.
Siatka.
I'll be all right.
Siatka, kurwa, drut kolczasty się. Ogrodzenie, dlaczego się mówiło? O!
Mark!
O, no i oni jeszcze przyszli.
oh my what
He got shot with an arrow.
Christ, are you gonna be okay?
Yeah, I'm fine. I should just pull it out.
Oh, no, honey. Come on. Brenda's got you. Come on inside now.
Kurwa mać, trzeba oczyścić najpierw.
Well, you must be the
What kind of shit is this?
We ran into some people on the way up. Bandits, I guess.
Jezu.
It was them that attacked us.
They gave us a lot of problems in the beginning, killed a bunch of our farmhands. We were able to get them to stop by making a deal.
What you do about these people?
No ale co Kurde, nigdy nie będzie takiego dobrego dealu między wydajecie jedzenie, a my was nie zabijemy, bo po prostu mogą kurwa ich zabić i mieć jedzenie.
Protection. Not like we had much of a choice, but they did stop hassling us.
So much for your deal.
Those shitheads broke the agreement. Look, I'm sorry, Lee. If I had any inkling they were gonna give you guys trouble, we would have gone out there with you.
No właśnie, oni po prostu chcieli ich zabić i tyle.
Listen, we may have had an agreement with those people, but we will not stand for this shit.
Ain't no way we're gonna let those sons of bitches get away with this.
You know where these assholes are?
They're hard to pin down, but I think I know where at least one of their camps are. When you're ready to go scope out that bandit camp, come find us.
Tak? Wiesz, że jest jeden z ich obozów? To dobrze, cieszę się.
Bandits?
Może pójdziemy do jednego.
Are you serious? This place isn't safe. We can't stay here.
No nie jest kurwa bezpiecznie, ale jest jedzenie.
Not safe. This place is a hell of a lot safer than that motor inn. I think all of us and our guns can handle a couple of punks with bows and arrows.
Tylko że my nie mamy broni, a to mój plan brutalny, ale sensowny <laughs> jest.
What we need to do is find a way to get our whole group out here to stay. Take this place over if we have to.
Jest, żeby ich po prostu zabić. I tyle.
Oh, cool your jets there, Rambo.
Mamy, nie, chyba, no i potem problem zostają bandyci.
These are nice people. Let's not do anything to get us thrown out before we eat.
I'm gonna head out and help Dan deal with these bandits. You guys should try to make friends with Andy and Brenda while I'm gone.
No to w następnym odcinku mu pomożemy Danemu.
Well, that's easy. I got charm coming out of my ass.
Yeah, that's real charming, Dad.
No to masz wszystko w piździe i tyle, gościu.
Where's Ben and Carly?
Since Carly and Ben ate some of the food on the way to get us, she volunteered to stay behind and watch the motor inn until we get back.
No właśnie, to dobry pomysł. Bez kitu dobrze pomyśleli, żeby zostać.
Hey, I remember seeing kids in the group, so I went ahead and fixed that swing while you were out.
Ktoś w ogóle.
I hope you kids like swings.
No właśnie, teraz on mówi, że to on naprawił.
A swing! I love swings!
No jakbyśmy my naprawili, to byśmy było, że my naprawiliśmy.
Just like at my treehouse. Come on, Duck.
Why don't you kids go and play on the swing, huh?
Teraz i widzicie, Klementynka by inaczej na nas patrzyła, że to my naprawiliśmy, a nie on, kurwa.
Yeah!
Anytime. We're looking out for you.
Kurtka piłka. Dobra. My tu podejdziemy, żeby Lee było bardzo dobrze widać. No i ja już was żegnam w tym odcinku. No nie, już nie będę tym przedłużał. Także siemaneczko, na razie, cześć.